Teraz w MediaMarkt. Pralka marki Samsung o załadunku 8 kg z technologią EcoBubble za jedyne 1499 zł. Pamiętaj również o prawdziwych ratach 0%.
Mediamarkt.pl.
Zmysłowe, kuszące owoce. Niewinne muśnięcie delikatnego jogurtu. Są przyjemności, których możesz doświadczyć dopiero gdy na chwilę się zatrzymasz. Moja fantazja, moja chwila.
Matka Natura i Hortex. Jak to się zaczęło?
To było przeznaczenie.
Nie, to były wczasy.
Pojechałyśmy razem, Mania Łania.
Łania Frania.
I Matka Natura.
A na plantacji był on.
Hortex. Połączyła ich miłość do owoców. Odnaleźli się jak dwie połówki najsłodszych pomarańczy.
Jak szklanka i sok.
A potem pili długo i szczęśliwie.
Hortex. Pasję mamy w naturze.
A nam się trafiają same jelenie.
Wie pani, kobiety szaleją za mną. Może dlatego, że jestem nadziany prawdziwą czekoladą oblaną delikatnym tofi. Czasami myślę, że one chcą mnie zjeść.
Naprawdę? Mentos Choco.
Czego pragniesz?
Postaw na najmodniejsze trendy tej jesieni. Bordo, czerń, szarości, etniczne wzory. Już od poniedziałku w nowej kolekcji Esmara. Modne dżeginsy tylko za 29,99. Bluzki z ozdobnym zamkiem już za 23 zł. A do tego w supercenach stylowe kardigany, swetry z detalami oraz sukienki podkreślające sylwetkę.
Lidl. Co tydzień coś nowego.
Migrena. Zanim silny ból się rozwinie, działaj. Migrenę szybko blokuje APAP Extra. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. APAP Extra. Mądre leczenie migreny.
Pamiętacie skarpety? To nie my. Żadnego badziewia. W te święta idziemy z pompą! Tak! A dlaczego? Bo mamy najlepsze prezenty na cały rok! Multiroom na rok, który jest? Bez opłat! I internet, który jest? Za darmo! Nie słyszę. Za darmo! A do tego jeszcze po raz pierwszy Canal Plus nawet do 5 miesięcy w prezencie! No to brać za wory w miasto. Najwyższy czas na doskonałą telewizję!
Najwyższy czas na najlepsze prezenty od NC+.
Szampon kofeinowy Alpecin sprzedaje się szybciej, szybciej i szybciej. Stał się najczęściej kupowanym szamponem dla mężczyzn w Niemczech. Kup swój Alpecin już teraz, tylko w drogeriach Rossmann. Szybko! Doping dla Twoich włosów. Tylko dla włosów.
Olympia, the new feminine fragrance by Paco Rabanne.
Kup zapach Olimpia i odbierz prezent. Zapraszamy do Perfumerii Douglas i na douglas.pl. Douglas, your partner in beauty.
Jak idzie?
Pracujemy nad tym.
Święta tuż, tuż.
Trzeba mieć gest.
Czas wybrać prezenty.
Mikołaj już jest.
Kredyt świąteczny. Z prezentem weź.
Z 20% zwrotu się ciesz.
Czyli ja regularnie spłacam raty, a wy zwróćcie mi część odsetek.
Weź kredyt gotówkowy ze zwrotem 20% odsetek. Laureat rankingu Newsweeka zaprasza.
I odsetek zwrotem się ciesz.
BGŻ BNP Paribas. Bank zmieniającego się świata.
Dlaczego łopatka wieprzowa z Biedronki jest tak świeża? Mięso pochodzi z Polski i zaraz po rozbiorze jest pakowane próżniowo. Tak zabezpieczone trafia do twojej kuchni. Świeżość masz pod kontrolą, bo to ty otwierasz opakowanie. Delikatna, soczysta wieprzowina jest doskonała na pieczeń lub na gulasz. Łopatka wieprzowa tylko 9,99 za kilogram. Pakowana próżniowo. Świeże, bo z Biedronki.
Nadjeżdża wyjątkowa wyprzedaż. Wyprzedaż, jakiej jeszcze nie było. Wybierz swój model Volkswagena z rocznika 2015 i zyskaj pakiet przeglądów, ochronę pogwarancyjną, dodatkowy rabat, promocyjne finansowanie. Nie daj się wyprzedzić. Odwiedź najbliższego dealera i powiedz tak korzyściom Volkswagena.
Volkswagen. Das Auto.
W te święta mogę robić wszystko to, co kocham. Dzięki Zalando robię zakupy w domu. Bez kolejek i stresu. Golf dla mamy, krawat dla Pawła i coś dla mnie.
Nie przesadziłaś trochę?
Teraz jest w sam raz.
Zalando. Świąteczne zakupy z przyjemnością.
Dla kibica szczęścia. Dla ciebie uśmiechu.
Ty też składaj życzenia Tyskim. Kto wie, może najlepsze nawet się spełnią. Tyskiego najlepszego.
Dla miłośników owocowych smaków teraz malinowy Kinder Pingui. Pyszny malinowy smak w puszystym mlecznym kremie oblany chrupiącą czekoladą. Nowy Kinder Pingui Malina.
Wychylenie jednego żubra daje lepszy efekt niż wychylanie pozostałych gatunków.
Niektórzy twierdzą, że duchy istnieją. Są nawet tacy, których nawiedzają.
Ja tu mieszkam. Ja tu mieszkam. Kazałam ci się stąd wynieść. Próbowałem być miły, ale teraz znikaj. Idź precz.
A czy można zakochać się w duchu? Zobacz.
Ślicznie wyglądasz.
Reese Witherspoon, Mark Ruffalo. Jak w niebie. Dziś o 21:55 w TVN.
Już milion widzów po pierwszym tygodniu. Zobacz komedię, którą pokochali Polacy. Listy do M2.
Psia dupa.
W kinach.
Kulisy filmu w sobotę 5 grudnia w TVN.
Czy ty mnie lubisz?
Tak.
Czy ty jesteś zdolniejsza ode mnie?
Tak.
Dziękuję.
Twoje dziecko jest przebojowe, wygadane, uzdolnione muzycznie lub tanecznie?
Po prostu wspaniale.
Weź udział w castingu do drugiej edycji programu Mali Giganci. Zgłoszenia z dołączonym występem zamieść na stronie maligiganci.tvn.pl. Szukamy dzieci w wieku od 4 do 12 lat. Mali Giganci. Czekamy na Was.
Hej, czy wiecie, że każda paka Tik-Taka daje piątaka? Każde opakowanie to gwarancja wygranej! Są ich miliony! Wymieniaj kody na zniżki u partnerów.
No to piątka!
Naprawdę? Każda wygrywa? Tak! Każda paka Tik-Taka daje piątaka.
Numer 1 w Polsce. Antyperspirant Nivea Invisible. Chroni Twoje ubrania przed plamami i pielęgnuje to, co najcenniejsze. Twoją skórę. Czarne pozostaje czarne, białe pozostaje białe. 48 godzin skutecznej ochrony dla Twojej skóry i ubrań. Nie ryzykuj. Sięgnij po numer 1. Antyperspirant Nivea Invisible.
Mam pytanie.
Jak uprawiane są te marchewki?
Zaprosiliśmy rodziców maluszków, żeby przekonali się osobiście.
A więc ta marchew uprawiana jest tutaj?
Tak, a później każda partia przechodzi nawet ponad 600 testów jakości.
Ale dlaczego?
Bo normy wobec warzyw dla dzieci są nawet 5000 razy bardziej surowe w porównaniu do zwykłych warzyw.
I dlatego Bobowita kontroluje je od siewu aż do słoiczka.
Przejrzyj nas na wylot. Bobowita.
Meniam.
Świętuj z nami 20. urodziny mleka Łaciate. Co tydzień do wygrania 20 tysięcy złotych oraz 2000 sztuk porcelany Villeroy & Boch. Kupuj promocyjne opakowania mleka, składaj życzenia i wygrywaj. Wszystkiego łaciatego!
Kinder. Zobacz święta oczami dziecka. Rewelacja. To naprawdę działa. Wszystkie włoski zniknęły. I to nawet na 8 tygodni. Philips Lumea. Bezbolesna technologia depilacji światłem, która usuwa nawet najmniejsze włoski aż do 8 tygodni. Wybrana przez ponad milion kobiet na świecie. Lumea Prestige. Innovation and You. Philips.
W te święta mogę robić wszystko to, co kocham. Dzięki Zalando robię zakupy w domu. Bez kolejek i stresu. Golf dla mamy, krawat dla Pawła, coś dla mnie.
Nie przesadziłaś trochę?
Teraz jest w sam raz.
Zalando. Świąteczne zakupy z przyjemnością.
W głębi duszy jesteśmy wędrowcami. Chcemy być w ciągłym ruchu. Iść dalej, by zobaczyć więcej. Ruszaj w podróż życia nowym Renault. Skorzystaj z wyprzedaży rocznika. Teraz modele Renault z oponami zimowymi.
Po nerwach, jakie zafundowała nam w zeszłym tygodniu Izabela, dzisiaj w serce naszego miasta uderzy huraganowa Barbara. Stargany nerwami żywioł może uspokoić Waluset, który działa kompleksowo. Kozłek lekarski uspokaja ciało, a passiflora i chmiel umysł.
Waluset przywraca mi spokój.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Waluset wyciszy Twoje nerwy.
To jest to, co widzisz, a to jest to, co czujesz. Widzisz to, a czujesz to. Może nie aż tak. To są światła. To też są światła. Tego nie widzisz, ale możesz usłyszeć. I czujesz je trochę tak, a kierujesz tym. Czy to nie magia? Nowe Audi A4.
Jesteśmy w nosie.
A co wy tu robicie?
Podobno organizmowi ktoś sprzątnął okazję sprzed nosa, no to przyszliśmy zobaczyć.
Plotki. Organizm wziął mini Radkę i kupił swojemu ojcu jego wymarzony motocykl.
A, ten nasz organizm to ma nosa do okazji.
Dzięki miniratce nikt nie sprzątnie ci okazji sprzed nosa. Spełniaj marzenia swoje i swoich bliskich. PKO Bank Polski. Dobrych świąt.
Twój układ trawienny jest nadzwyczajny, bo trawi aż tonę jedzenia rocznie. Dlatego dobrze mieć trochę pomocy każdego dnia.
Activia zawiera bakterie Actiregularis, a co najważniejsze, pomaga dbać o zdrowe trawienie. Activia. Dobre samopoczucie bierze się ze środka. Polskie Towarzystwo Dietetyki poleca Activię w codziennej diecie jako wsparcie dla zdrowego trawienia.
Jak smakuje burgundowe trzy słody? Naprawdę bogato. To sezonowe piwo jest kompozycją trzech słodów. Jasnego, karmelowego i aromatycznego, uwarzonych z owocami dzikiej róży. Zbożowy aromat przeplata się z karmelowymi nutami. Komponuje się z leśnymi owocami, pachnącymi grzybami oraz dziczyzną. Ale żadne słowa nie oddadzą tego smaku. Książęce, niejedno do odkrycia.
Kto ci broni rozdać więcej prezentów w tym roku? Przyjdź do T-Mobile po smartfon Sony w abonamencie, a wyjdziesz także z tabletem Huawei, bo taki mamy zestaw na święta. Na prezent smartfon i tablet w zestawie. Fajnie? Fajnie.
Sponsorem programu jest Amica, dostawca blenderów z funkcją turbo.
Na program zaprasza sponsor. Producent papieru rumiankowego Regina.
Jennifer Lawrence w ostatniej części serii. Igrzyska Śmierci Kosogłos. Część druga. Jennifer Lawrence w ostatniej części serii. Igrzyska Śmierci Kosogłos. Część druga. Sponsorem programu była Amica, dostawca blenderów z funkcją turbo.